Siemaneczko, witam was w kolejnym odcineczku z naszej ulubionej giereczki Scars Above. I jak pamiętacie ostatnio, utknąłem ogólnie tutaj w miejscu, nie wiedząc co do końca zrobić. Hmm, nasza postać, jak pamiętam, to nie musicie koniecznie pamiętać, coś wspominała o zamrożeniu wody, ale nie wiem, czy to mówiła o tej wodzie. Ojej, nie umiem stąd wyjść. Hilfe, dobra. Udało mi się. Nie wiem, czy to mówiła o tej wodzie, że... A, już wiem chyba, o co jej chodziło, naszej postaci. Mamy pewnie zamrozić tą wodę, włożyć tu źródło zasilania i następnie wskoczyć na platformę, tak? Nie? Albo przynajmniej w innym... A, już wiem jak. Zamrozić i poczekać, aż wszystkie się te... Dobra, rozpracowaliśmy to. Więc teraz mogę sobie na spokojnie tutaj wrócić. Aj, przegapiłem moment. Dobra, timelapsy. Leci, leci, leci. I trzy, dwa, jeden, stop. Ciekawe, czy damy radę.
There it is.
O, udało się.
A bridge.
Trochę krzywo, ale jest. Także nie ma co narzekać. Ładujmy wszystkie nasze bronie. Świetnie. Mogę dobrać amunicji? Dobiorę. Ruszam. Dobra, przejdźmy w takim razie naszym mostem. Potężny most. Czy będę musiał tu skakać? Um, dobra. Bo już się zacząłem zastanawiać, czy moja postać jest w stanie tu przejść. Co, tutaj też się coś zawali przed nami? Nie? Dobra. Ops. Świetnie. Yy, konsola? Uuu. Skrót. Skrót otwarty. A tu widziałem kostkę na tym. Widzę, że mamy coraz więcej expa w ogóle za te kostki, bo tak się trafia po prostu. O, a tu jest strasznie dużo przestrzeń i brak wrogów jak na razie. Co jedno z drugim się nie łączy. Szczególnie widząc tą wielką kupę lodu na środku. Eee, no dobra, pokaż mi, na co cię stać, co? Budzisz się? Jakiś bossie? Nie? No dobra. To ja pójdę sobie tutaj. Nie przeszkadzaj sobie.
Nie budzisz się, nie? Dobra. Co tu tak czerwono? Co się obudziło? O nie, to to jest to bydle, z którym nie wiem jak walczyć. Które jest odporne na moje strzały, przynajmniej energetyczne. Płomień widzę, że też tak średnio na niego oddziałuje. Au. Więc chyba lód, co? Dobra, jednak nie. Ona coś mówiła o uderzeniu w serce, ale nie wspomniała, jakiej broni do tego mam, miałbym użyć. Ale jak jest taki zamarznięty, to chyba to i ognistej, nie? Dobra. No, pouderzaj sobie, fajnie. No tak się nie chcesz palić, no, ziombel. Wiesz, trochę tak elektrycznie wygląda to serce jego, nie? Ja nie wiem już. Obramówkę ma na pewno nie ognistą, więc ciężko stwierdzić. Testujemy go. Weź w końcu podnieś się, o. O, czyli jednak energetyczną. Tylko że ta energetyczna nie była wystarczająca, żeby go zabić jakoś. To masz tutaj z podpalenia. Dobra. Czyli energetyczna w serce i po sprawie. Ale podpalenie też zawsze działa. No to już wszystko jasne, jeżeli chodzi o tego pana. Yy, co my tu mamy? Tu mamy jakąś czerwoną breję. Weźmy sobie akumulatorek, użyjmy. Dobra, akumulatorek użyty. Yy, teraz weźmiemy gadżety. Na powrót. Tu widziałem kostkę. Dobra. Co my tu mamy? Tam coś leży. Tu jest kostka. Tu jest deszyfrator znowu, kapsuła z danymi. Dobra. I co my tu mamy? Też jest jakaś konstrukcja dziwna.
What is this device?
No, też się zastanawiam, co to jest za urządzenie, wiesz?
I should locate the main component. This emitter is maintaining the sphere. This seems to be an energy converter. Looks like a complicated circuit.
Wow, myślę, co ty nie powiesz?
This is a measuring unit. It's probing the field's integrity.
Myśl- Myślałem, że to jest jakiś taki prosty s- obwód jakiś.
Gravity?
Dobra.
This technology is made to affect the gravity around it. Amazing.
I co, co nagle? O, o, o wiedziałem, że coś. Hmm. Pułapka grawitacyjna. Mm, Okej. Okay. Oj. O, nie miałem do niego strzelać. Dobra, to mamy nowy gadżet śmieszny. I mamy też nowe dane, nie? Zobaczmy. Mm. Co to znowu za wszystkożerny kolos? Nie mówcie, że to znowu jakaś bestia będzie, która mi zażarła koleżankę. Mam nadzieję, że nie. Ale wezmę to ze sobą, tak w razie czego. Bo może się to jeszcze przyda. O Jezu, tam widzę naszego ulubionego kolegę. Dobra. Jednak to były te mięsne. Ja pomyliłem ich trochę. Czekaj, czy ja mam tędy iść w sumie do naszej głównej fabuły? Wydaje mi się, że trochę za dużo tych przeciwników jest, co? A mogę ciebie złapać na przykład w taką próżnię? Móc mogę, ale to mi... Ała! Ale mi zajebał. Wydaje mi się, że mogę go tylko faktycznie w to serce dziabnąć, jak on jest w tej takiej fazie, a jednak nie. Tej też dam radę. Dobra. Yy, tylko się zastanawiam, nie? Powinienem iść tu dalej, czy się cofnąć do tamtych dwóch pozostałych bram? A, tu jest jakieś lasery, więc pewnie zaraz się dowiem, że...
There is a gap in the laser fence, but it's moving too fast.
Perhaps there's a way to slow it down.
Pokaż. Dozownik stacjonarny. Mm. Co, pewnie mam to jakoś...
Perhaps the new gadget I made could be of use with that laser fence.
A. Uj, przeszliśmy. Tylko że nie mam energii, nie? Dobra, źródło zasilania.
Another power source.
Znowu coś psuje. O, przynajmniej fajnie, że to już się włączyło. Ale to co, pewnie wziąłem rzeczy, to teraz coś mi wyskoczy, nie? Jakiś śmieszny przeciwnik czy coś takiego. Dawno nie było żadnego nowego przeciwnika. A, już wiem, co się obudzi. To na środku się obudzi. Jak nic wam mówię, że to na środku się obudzi. <laughs> Wiedziałem, że się to na środku obudzi. Ty, ale ta, ta, ten... Au. Ten gadżet jest całkiem przydatny. Eee, ale zasięg języka to trochę za duży masz, chłopie. Dobra. Chciałem go zabić z kosy. No nieważne. To nam energię rozdawało, nie? A, dobrze pamiętam. Jeszcze coś? A, zwykły pająk. Jeszcze jeden zwykły pająk. Au, ugryzł mnie. Ale mamy to przywracanie zdrowia, więc w sumie to aż tak nie boli. Weźmy sobie te zasilanie ze sobą. Tak. Tak, w razie czego. Może nam się to przyda jednak. Mm, a, no, no przyda nam się, bo potrzebujemy tu dwa, żeby otworzyć. No, jestem głupi. Dobra.
It seems two power sources are required to open the hatch.
No, jeden. Teraz drugi. Sru. To idziemy. Ru, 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 tylko kilo. What the shit?
<sighs> Log entry. A predatory worm-like creature capable of subterraneous relocation. Destroying the mounds will deter them from attacking.
Czekaj, ona coś powiedziała o niszczeniu tych tuneli, ale...
Okej. Okay. Wejdziemy tu w bok. O, tu jest kosteczka tylko. O, kolejne dwa punkty umiejętności, ale w sumie mamy już trzeci poziom, to ja bym sobie poczekał na ten jakiegoś fajnego perka z trzeciego poziomu. Hmm, hops, do góry. Tu ich pewnie... Dobra. Okej. Tam widzę pająki. Ten jeden się spalił. Drugi się spalił. Mogę to rozwalić jakoś czy coś? Nie. Dobra. Spnijmy się tu do góry. Tu jest jakaś kostka. Ops. I to by było na tyle chyba, jeżeli chodzi o to. Zobaczmy, co się stanie, jak tu spadnę. Dobra, nic. Ops. Ops. Mam widzę kolejną kostkę. Tylko nie mogę przejść, bo tekstury mnie blokują, które są niewidzialne. Dobra, to prosto do celu.
Beware, his construct is near.
Jaki...
His construct?
Mm. Jego konstrukt brzmi jak jakiś jebany...
Custodian used our own technology. He made it from our own machines.
Mm. Nie pocieszasz mnie, babka, wiesz? Dobra, to są zwykłe pajęczaki. Au, nie mam staminy. Dobra, ta broń jednak elektryczna jest najlepsza na niego. Ała, strzela. To gryzie, to strzela. Tu mamy znowu jakieś dane. Nagle pełno kapsuł z danymi innego tego typu znajdujemy. Nie wiem, czy to było też wcześniej. Jak było, to czuję się głupio, że je pominąłem, a tu coś słyszałem, że się ruszało w ścianach. Idę po kostki. Będzie level? Nie ma levela. Dobra.
Kostki zebrane. To idziemy. Tutaj znowu będziemy musieli sobie nasz cyfer użyć. Przeskanować naszą kapsułę z danymi. Zobaczmy, co nam powiedzą nowego. Hmm. Cały system z tranzytu, obiekty badawcze mutują szybciej niż zakładaliśmy. I pewnie jak dojdziemy do tego rąbanego tranzytu, to tam pewnie będzie pełno monstrum i tym podobnych, że nie będziemy w stanie sobie z tym poradzić, ale kto by się tym przejmował? No pewno nie my. Bojowa jednostka specjalna wysłana w celu zbadania kosmosu i podbicia obelisku tkwiącego nad planetą, a kończymy na obcej planecie, pozbawieni broni, życia, jedzenia, wody, wszystkiego. Hmm. To jest takie średnie. Szybkie przeładowanie dowolnej broni sprawia, że każda broń zostanie przeładowana. Nie. Zwiększa czas działania wszystkich gadżetów. To bym wziął. Może Kate może przesłać jeden śmiertelny cios, co zwiększa jej zdolności bojowe. To też jest fajne. Eee, leczniczy. Kate zyskuje niewrażliwość na zachwianie i powalenie. Dobra. Bo ja jestem w stanie przeczuć, że to będzie mi potrzebne do przetrwania. Mogę to coś rozwalić? Nie. Tutaj u góry też nic. Hmm, tutaj wzięliśmy ten cyfr do składania. Na bank jak pójdę dalej, to wyjdę na bossa. Hihi.
There's something out there. Something big.
To mi się nie podoba. Akurat. I zaczyna nam się hipotermia znowu. I znowu ty. Prawda, ze wszystkich bydlaków, jakie tu latają, to musisz być to ty. Chociaż w sumie... Dobra. A, zepsułem mu... Oj, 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 oj. Zamarzam. Hehe. Through. Dobra, pomrożone wszystko. Super. Czy tutaj nie było jakiegoś przejścia gdzieś może? Nie. Ale widzę, że już mi się zimno robi. Sobie weźmy tutaj, co mamy do zebrania. Hmm, tutaj jest spoko, spoko, spoko. To co, idziemy dalej. Ops. O, obelisk.
Conventional attacks won't stop it. You will have to get creative.
No to jak sama postać zjawy nam powiedziała, musimy być kreatywni w walce z naszym przeciwnikiem następnym. Tak przypuszczam, że zaraz przechodząc do tej kolejnej jaskini czy przestrzeni, spotkamy się z nim twarzą w twarz. Tym samym myślę, że to jest idealny moment, żeby zakończyć nasz dzisiejszy odcinek. W jutrzejszym dniu zostanie kontynuacja, prawdopodobnie wrzucona o siedemnastej. A ja wam dziękuję za oglądanie. Życzę miłego wieczoru. No i trzymajcie się. Ja was żegnam. Na razie. I hejka.